Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, w którym tym razem przedstawię Wam dziesięć sposobów, których używa nasz mózg, żeby nas trochę oszukiwać. Ufać jedynie sobie i wszystkim patrzeć na ręce wydawałoby się najlepszą metodą, żeby nie dać się oszukać. Ale niestety nic z tego. Pierwszym oszustwem w kolejce jest bowiem nasz własny mózg. Oto wybrane dziesięć spośród wielu jego przewinień. jeden. Efekt potwierdzenia. Ludzki mózg z całą pewnością nie należy do obiektywnych narzędzi. Pozwala sobie wręcz na cały szereg manipulacji, wśród których tak zwany efekt potwierdzenia jest jednym z najłatwiej zauważalnych. Odwołuje się on do większej skłonności mózgu do rejestracji zdarzeń, które mu odpowiadają, w jakiś sposób się z nim łączą. I tak kobieta, która dopiero co zaszła w ciąży, nagle orientuje się, że wokół jest mnóstwo ciężarnych. Osoba chcąca kupić Land Rovera nagle zauważa, że mnóstwo osób jeździ właśnie Land Roverami, mimo że wcześniej wcale to nie było takie oczywiste. I myślicie, że zaszła zmiana? No właśnie nie, to po prostu ludzki umysł kładzie większy nacisk na sprzyjające mu fakty. Podobnie rzecz ma się z lubieniem bądź nielubieniem innych osób. Tę samą osobę lubi się bardziej, jeśli ta odwzajemnia uczucie, a mniej, gdy ta jest obojętna lub negatywnie nastawiona. dwa. Przyczyny a skutki. Problemy z obserwowaniem konsekwencji własnych działań mają nie tylko politycy, bo problem zakorzeniony jest głęboko w ludzkim umyśle. O ile jednak przykład polityków wynika z zupełnie czegoś innego, o tyle tak zwana iluzja ciała pływaka to efekt błędnie zaprogramowanego mózgu. Czy rzeczywiście faktycznie idealnie ukształtowane ciało to rezultat wielu lat treningów na basenie? Pływak został pływakiem dopiero wtedy, kiedy ktoś dostrzegł, że jego ciało jest odpowiednio ukształtowane lub ma predyspozycję, by wkrótce takim zostać. Tak samo jest z uczelniami wyższymi czy renomowanymi liceami. Czy faktycznie są najlepsze, a może w rzeczywistości przyjmują po prostu najlepszych uczniów, którzy i bez ich pomocy osiągnęliby sukces. Świadomie obserwując rzeczywistość, można skłaniać się raczej ku tej drugiej opcji. Jednak zamiana skutków z efektami to bardzo powszechny błąd. trzy. Ofiary prawdopodobieństwa. Dlaczego ludzie tak niechętnie skreślają w lotto sześć liczb z rzędu, na przykład trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście? Dlatego, że są podświadomie przekonani, że szansa na wypadnięcie takiej kombinacji jest mniejsza niż na przykład siedem, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy czterdzieści osiem pięćdziesiąt dwa. Podobnie rzecz ma się z rzutem monetą, gdzie, abstrahując od złośliwego czasami rantu, są tylko dwie możliwości. Albo orzeł, albo reszka, fifty fifty. Problem w tym, że dla ludzkiego umysłu prawdopodobieństwo to jest równe tylko przy pierwszym rzucie. Jeśli w trzech kolejnych rzutach wypadł orzeł, to oczywiste jest przecież, że za czwartym musi być reszka, prawda? No nieprawda. Prawdopodobieństwo w tym, jak i wszystkich kolejnych wypadkach jest identyczne i wynosi jeden do jeden. Stąd zresztą bardzo krótka droga do uzależnienia od hazardu. Jeśli prawdopodobieństwo wygranej istnieje, to wystarczy przecież odpowiednio długo grać, by wreszcie osiągnąć sukces. A im dłużej się gra, tym bliżej się jest. Rzekomo wygranej. cztery. Pamięć ważniejsza niż fakty. Czasami rzeczywiście trudno jest kogoś przekonać, że białe jest białe, a czarne jest czarne. Mamy jakieś tam swoje uparte, utarte racje i jak ktoś się z tym nie zgadza, to no przynajmniej ja czuję się tak, że ja do obrazu, a obraza nie razu, czy jakoś tak. Ale to w takich sprawach, wiecie, gdzie po prostu no jestem przekonana, że jest tak, a nie inaczej. Wracając. To nie jest wina tej osoby, tylko naturalnej skłonności do wierzenia we własne uczucia, odczucia i wspomnienia bardziej niż w logiczne, uzasadnione fakty. Dlatego w jednym z eksperymentów okazało się, że według badanych w przeczytanym przez nich chwilę wcześniej artykule jest więcej słów kończących się na ing niż tych, które przedostatnią literą jest, których przedostatnią literą jest N. Ponieważ w języku angielskim końcówka ing jest bardzo popularna, badani doszli do wniosku, że to właśnie tych wyrazów musi być więcej, aniżeli tak nietypowych słów, bo z N jako przedostatnią literą to, to bez sensu. No i nikt wówczas nie zwrócił uwagi na fakt, że każde słowo z ing na końcu ma N jako przedostatnią literę, więc zakładając na lżejszy przypadek, liczba wyrazów obu typów mogła być co najwyżej równa. Biorąc pod uwagę częstotliwość występowania and czy kind, szala prawdopodobieństwa przechylała się w przeciwną do zakładanej stronę. pięć. Stereotypy wciąż są silne. Mnóstwo osób deklaruje, że nie kieruje się stereotypami. Pewnie wielu z Was, ja też czasami. No i by się przekonać, przeprowadzono eksperyment. Przedstawiono w nim Lindę, trzydziestojednoletnią samotną, według nowoczesnej terminologii singielkę, kobietę pewnie stąpającą po ziemi. Podczas studiów zaangażowaną w problemy dyskryminacji i sprawiedliwości społecznej, aktywną podczas antynuklearnych manifestacji. Skończywszy opis, zadano pytanie, co jest bardziej prawdopodobne? To, że Linda pracuje w banku, czy to, że Linda pracuje w banku i jest członkinią ugrupowania feministycznego?
O dziwo, aż osiemdziesiąt pięć procent pytanych postawiło na tę drugą odpowiedź, nie zważając wcale na to, że jeśli druga odpowiedź jest prawidłową, to pierwsza także. Z kolei dodatkowy warunek feminizm stanowi ograniczenie, które obniża prawdopodobieństwo zaistnienia drugiej sytuacji. Po analizie sytuacji uczestnicy eksperymentu przyznali się do pomyłki, ale zauważyli też, że nie mieli wpływu na sugestie własnego mózgu. sześć. Ocena wartości. Wybór pomiędzy wycieczką do Barcelony a wycieczką do Mediolanu nie jest łatwym zadaniem, kiedy obie kosztują tyle samo i wiążą się z takimi samymi atrakcjami, wszystkimi wliczonymi w cenę. Wówczas przyczyn takiego, a nie innego wyboru przyszłych wczasowiczów można się doszukiwać w ich osobistych preferencjach, prawda? Kiedy jednak do dwóch powyższych ofert dołącza trzecia, czyli wycieczka do Barcelony ze wszystkimi wliczonymi w cenę, za wyjątkiem kawy do śniadania, preferencje gwałtownie się zmieniają. Niezależnie od tego, jak niewiele w rzeczywistości znaczą trzy złote za kawę, niech to będzie siedem dni, czyli jakieś dwadzieścia jeden złotych razem, w stosunku do kosztów całego wyjazdu, ten właśnie szczegół oferty okazał się w eksperymencie przeważający. Nagle okazało się, że wyjazd bez kawy nie przejdzie. Mało tego, mimo że wcześniej preferencje rozkładały się mniej więcej porówno, po wprowadzeniu trzeciej oferty zmalała także liczba chętnych na wyjazd do Mediolanu. I choć same Włochy nijak tu zawiniły, mózgi niedoszłych turystów wiedziały lepiej. siedem. Efekt denominacji. Eksperymenty dowiodły, że ludzie chętniej wydadzą dwadzieścia razy po pięć złotych niż sto złotych za jednym razem. Mimo że i w jednym, i w drugim wypadku ostateczny wydatek będzie równy, jest znacznie większe prawdopodobieństwo, że swoje pieniądze zachowają ci, którzy trzymają je w większych nominałach. Do takiego wniosku doszli naukowcy, którzy grupie studentów podarowali po jednym dolarze. Części w jednodolarówkach, części zaś w kilku mniejszych monetach. Następnie powiedziano studentom, że otrzymane pieniądze mogą zachować lub wydać na słodycze. Osoby, które otrzymały dolara w całości, były bardziej skłonne zachować go na później niż te, które dostały drobne monety. Zjawisko to nazywane bywa efektem denominacji. osiem. Wiara w rymy. Okazuje się, że wierzymy nie tylko w stereotypy i własne odczucia, ale nawet i w rymy. Wystarczy, aby zdanie się rymowało, byśmy uwierzyli w nie bardziej niż w zdanie o identycznym znaczeniu, ale pozbawione rymujących się końcówek. Nie wiem, czy czyżby to był jeden z powodów, dla których wykorzystywane w reklamach wierszyki są coraz bardziej kretyńskie, ale w wielu wypadkach rymowane. Tak czy inaczej słynne „gdyby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała” brzmi dla ludzkiego umysłu znacznie bardziej przekonująco niż „gdyby kózka nie skakała, to by nie musiała zapisywać się do ortopedy na dwa lata później”.
No i ja takie, gdyby kózka nie skakała, to pamiętam od dzieciaka. dziewięć. Siła przekory. Powiedz dziecku, żeby założyło czapkę, a możesz być niemal pewny, że całą drogę do szkoły pokona z gołą głową na złość babci, odmrażając sobie uszy. Ale silna potrzeba przekory drzemie nie tylko w dzieciach. Mało tego, nie ginie wraz z wiekiem, kiedy wydawałoby się, że człowiek powinien być mądrzejszy i rozsądniejszy. Ma to swoje dobre, no i nieco gorsze strony, jak wszystko. Im dłużej jest się do czegoś namawianym, tym większe prawdopodobieństwo, że wybierze się dokładnie przeciwną opcję. Z samej tylko obawy przed ograniczeniem swobody wyboru, przed ograniczeniem decyzyjnej autonomii. Problem w tym, że chęć postawienia na swoim przegrywa wówczas z logiką, co otwiera pole do manipulacji za pomocą odwróconej psychologii. Nierzadko wystarczy powiedzieć komuś, żeby czegoś nie robił, żeby właśnie tak zrobił. Najczęściej możecie to zaobserwować w filmach. dziesięć. Mnie to nie dotyczy. Statystyki statystykami. W końcu według nich pies i policjant mają po trzy nogi. Tak samo prawdopodobieństwo. Może i daje się obliczyć, ale to w końcu tylko kolejna miara oderwana od rzeczywistości. Wystarczy zapytać, ile osób dostrzega u siebie przypadki opisane w tym artykule. Większość, znacznie więcej osób niż wynikałoby to z prawdopodobieństwa, stwierdzi, że ich osobiście to nie dotyczy. Ale owszem, u swoich znajomych zauważają oni pewne symptomy. To ostatnie oszustwo ludzkiego mózgu jest jednocześnie najbardziej złośliwym. Trudno bowiem walczyć z problemem, nie zdając sobie z niego faktycznie sprawy. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jeśli nadal nie subskrybujecie kanału, to serdecznie Was do tego zachęcam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!